Siema, cześć ludzie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj jest kolejny odcinek z prawdziwego życia Michaelem. Zostawcie łapkę w górę, suba i co? Lecimy z, z, z intrem i do odcinka. Dobrze. No i teraz tutaj jest godzina piąta trzy, czyli piąta cztery, więc szybko Michael jeszcze musi jechać do sklepu po nowy garnitur, bo przecież jak wiecie jest lotnikiem. No i dobra, no to tutaj musimy podjechać. Musimy też przy-, przestrzegać przepisów. Ja sobie zaznaczę, gdzie jest tutaj. Tutaj gdzieś był, e, sk-, tutaj jest jubiler, to tu gdzieś jest ten sklep. Czyli tu gdzieś będę musiał przyjechać. Działa mi to w ogóle sklep? Działa. No to co? I ogólnie na wstępie chciałem wam powiedzieć, że już chyba się skończyły wszystkie pomysły. Że się już chyba sko-, że już po prostu kończą się pomysły na modowanie G T A. I że myślę, że będziemy musieli już chyba zakończyć tą serię, bo to... Ale potem kilka rzeczy zostało tam do pokazania i myślę, że to już po prostu wszystko będzie. Tam jest ten sklep. No, teraz jak to zakręcić? Dobra. Dobra. Dobra, nic się nie stało poważnego. Usuwamy od razu znacznik. Dobra. I wtedy wchodzimy i szukamy jakiegoś gajarka jako pilot. Najlepiej czarny, gdyby był. Pewnie tutaj widzicie jakieś pocięte te kawałki, bo to całej drogi wam nie będę pokazywał. Dobra, gdzieś tu musimy zaparkować. Dobra. Teraz tu lubi policja często stać. Dobra. Zobaczmy tutaj, czy jest tutaj jakieś miejsce dla V I P-ów. Jest. Tutaj dla pilotów. Więc sobie tutaj stajemy. Zamykamy furkę i idziemy do pracy. Da się? Lol. Nie, co jest?
Ale kozak! Dobra, tylko teraz jak to... Dobra, zamknęła się. I nie mam już broni na pokładzie. Dobra, wchodzimy. Ja sobie w międzyczasie ogarnę kabel.
Thanks. Appreciate it.
No, wiem, że mam pracę, ale co jest? No i witamy w pracy. Tutaj musimy lecieć do punktu. On jest. Nie wiem, czy na to lotnisko zadziała, ale tutaj ciężko się ląduje, więc tutaj po prostu wylądujemy. Poczekajcie chwilę, tylko podepnę pada i idziemy z odcinkiem dalej. Dobrze, no i już podłączyłem pada. Dobra, no i lecimy. Nie wiem, czy z tej strony będzie to dobrze widać. My tutaj lecimy z V I P-ami. Co jest? Ale rzucę ten samolot. Dobra. Piękny start. Przecież za bardzo. Dobra. Chowamy podwozie. I skręcamy już do naszego punktu docelowego. Wiecie co? Jeszcze bardziej go. Dobra, tutaj wyreguluję tak lot. Tak podlecimy. Bo tam będzie trzeba... O, ale fajny jacht. Znaczy, co ja mówię? Statek. Dobra. Dobrze jest. Zobaczcie, jak pięknie lecimy. Teraz tutaj musimy zakręcić. Kolejny taki sam samolot leci u góry. Tu zakręcamy. Dobrze. Zobaczcie, my lecimy tutaj tak. A tu mamy lotnisko, więc musimy gdzieś tutaj będziemy musieli zakręcić i podlecieć. Więc idealnie lecimy. Tak, tak będzie idealnie równo. Dobra, trochę obniżmy lot. Widzę, że mi pad już wariuje. I jest za mocno. I już idealnie pod lotnisko już nad, nadlatujemy. Gdzie ten pas? Czekajcie, muszę go zlokalizować. Dobra, widzę go chyba. Mhm. Dobra. Już jesteśmy blisko.
Musimy trochę podhamować, by wtracić prędkość. Strasznie rzucę, nie wiem czemu tą maszyną, tak jak w poprzednim locie. Okej. Dobrze. No i tutaj już zahamujemy. I co? Ja doprowadzę tutaj naszych e, pasażerów do miejsca docelowego. I spotkamy się, jak już Fran, jak już Michael wyląduje, jak już wróci do Los Santos. To wtedy po prostu się spotkamy po cięciu. Full realistic. Dobrze. No i Michael tutaj już powrócił. Idziemy do naszego Ferrari. Słuchajcie, Michael wpadł na super kozacki pomysł. Teraz Lepper umówił się z Franklinem, że się, że pogadają przy, przy polu golfowym. To jest tu chyba? To mi się wydaje, że to jest pole golfowe. I słuchajcie, jak Michael wpadł na super pomysł. Wie, że... Czekajcie, bo tu trzeba jakoś wjechać. Wie, że Franklin uwielbia samochody. Czekaj, bo też trzeba jakoś się... Dobra. Wie, że Mike, że Franklin uwielbia samochody i jest po prostu pasjonatą tego tematu. A wie, zrozumiał, że zarabiając dwieście osiemdziesiąt dolców jako pilot, to nie wzbogaci się. Więc wpadł na pomysł, że będą, że będzie kupować używane samochody, będzie je tuningować, bo Franklin zamierza otworzyć własny tuning, e, miejsce tuning, sklep, no Los Santos Customs po prostu chce wykupić, to jest pod prąd. Ale niestety jeszcze pieniędzy na to nie ma, więc tam chwilę się wzbogaci chwil i potem oni będą e, pracować. Michael będzie samochody tuningował u Franklina i tak po prostu będą się wzbogacać. Ale Franklin wpadł na jeszcze lepszy pomysł, żeby wynajmować te samochody, żeby mieć, żeby mieć dwa, żeby mieć jakby, czekajcie, bo tu paliwa mi zabraknie. Dobra. Żeby się po, po prostu się wzbogacili. No i na taki pomysł wpadł właśnie nasz Michael i Franklin w sumie też. Więc teraz musimy jeszcze tylko zatankować furę. Zaraz nam... Aha. Wywalił mi G T A.
Dobrze, no widzimy się już po resecie G T A. Franklin jednak powiedział, że musimy się spotkać w galerii handlowej, bo on nie może być, nie może się z nami spotkać na polu golfowym. Musi jeszcze szybko jedną rzecz załatwić. Tam nie, nie, nie ingerujemy po prostu w to. Jedziemy tam, gdzie musimy i ja po prostu wam nie będę pokazywała całej tej rozmowy i po prostu wam tylko pokażę, czy się udało, czy nie. Więc się już zaraz spotkamy, jak to się wszystko okaże. No i okazało się, że... Czemu on wysiadł? No i okazało się ogólnie, że Franklin też potrzebuje pieniędzy, bo ma na razie na koncie tylko dwa tysiące. Więc teraz no i Michael jedzie obmyślić, gdzie by kupić takiego dealershipa i my się już spotkamy, jak już coś wymyśli. Dobrze, no i tutaj już no, policję, no. Tutaj teraz zobaczcie. Tutaj dojeżdżamy do naszego dealershipa. Pewnie większość z was będzie go kojarzyć, bo to jest bardzo takie, od takiego znanego youtubera, Kalucha. On też taki miał. Co? Co jest tym kierowcą? Też miał taki sam salon samochodowy. Zobaczcie, jaki ładny. Najpierw go... Ha. Klasycznie mi musiała wywalić G T A. Dobrze, no jestem już po resecie G T A. Tutaj zaparkujmy gdzieś naszą furkę. Tu jaka ładna fura? To Saudica R S osiem. Nie no, full wypas. Już to takie fury podjeżdżają. Się trochę gubi chłop. Dobra, najpierw zobaczmy, jak wygląda tutaj ten, ten interior. Wszystkie bronie schowałem. Fury do auta. Czy to jest zamknięte? Dobra, udało mi się wejść. Zobaczmy, tutaj mamy recepcję. Tutaj by recepcjonistka stała. Mnie tutaj magazynowała ludźmi. Tutaj mamy biuro, czyli tutaj będzie mógł nasz Michael z Franklinem posiadywać. Michael tu będzie oczywiście szefem. A tutaj jest drugie biuro i tu może na przykład Michael posiadywać sobie i pracować. Tutaj Michael będzie miał głównie robotę e, ogarnięcie samochodów i tuningowanie ich. Tutaj zobaczcie, mamy w razie W taki szybki warsztat, jakby wam się spodobało. I cena to pięćset tysięcy, a zobaczcie, że stać naszego Michaela. Więc myślę, że o, kolejna super furka tu pojeżdża. Więc co, my się zastanawiamy się, czy to opłaca się inwestować w to miejsce? Mi się wydaje, że tak. Więc już dzwonimy do Frankiego, że już wszystko jest ogarnięte. Już wszystko jest ogarnięte i musimy się umówić na spotkanie. I się już po prostu widzimy po cięciu.
No i Michael przysłał na propozycję, więc teraz już patrzymy, ile nam schodzi z konta. Mieliśmy trzysta, trzy, trzy miliony pięćset dziewięć tysięcy, dziewięć, pięć, pięćset dziewięć tysięcy sześćdziesiąt siedem dolców, a po zakupie mamy teraz trzy miliony dziewięć tysięcy sześćdziesiąt siedem. Więc teraz tutaj dzwonimy już po pierwszego klienta. Anuluj czynność, anuluj. Wszystko ogarnęliśmy poza tym.
Hey, Frank, something's come up.
No.
I gotta cancel our plans.
No i wszystko dzwonę. I teraz kupujemy jakiś samochód. Wiecie co? Może na przykład byśmy kupili Buffalo. Dobra?
Hi there. Sure.
Bo może Pfistera. Dobra, zobaczmy. Teraz tak, sportowe. Nie, czekaj. Czy to się tylko dalej będzie nagrywać, bo ja wiem, że się strzałkami usuwa nagranie, w sensie wyłącza. No, to mówiłem. Dobra, to będziemy musieli po prostu tak. Repair, Tyrant. Ja tutaj mam fajny pomysł, tylko nie wiem. O, jest Pfister, tylko muszę tak zrobić, dobra. Sorry, że tak muszę zrobić, a coś mi się O B S zbudował, zbugował i... No kurde, znowu go minąłem, no. Co jest, no. Szybko go musimy tam jeszcze raz przycofać. To gdzieś tu on jest. Tak.
Yes.
Dobra.
Thank you. Bye now.
No i powinien się pojawić gdzieś tutaj. O, mamy. Mamy, mamy dolarka.
Ah, wait.
Za, za trzynaście tysięcy dolców? Nie wiem, co jest nie tak, ale okej. Ale fajny, ale śmieszny samochód. Nie wiem, co jest nie tak, dlaczego trzynaście tysięcy tylko. Dobra. O, Albaneres. Nie no, Michael ma Ferrari, ale... Fajnie było mieć tak kilka samochodów, nie? To jest pościg policji, ale na szczęście mnie mieli w dupie. No, to lepiej dla mnie. Nie powiem. Dobra, po prostu spotkamy się już na miejscu. Dobrze, no już tutaj jesteśmy obok. Nie wiem, dlaczego mi G T A strasznie laguje. Mam nadzieję, że na nagraniu to nie będzie aż taki widoczny. Już jesteśmy koło dolarka. Szybko, szybko, szybko. Dobra. No i jesteśmy. O, już mnie policja złapała na samym początku, na samym końcu tutaj. Ciekawe, czy coś się tu pobuguje, czy mnie G T A wywali, czy co. Miejmy nadzieję, że mnie nie wywali G T A, bo trochę głupio by było. Super, policja mnie złapała. Jeszcze zahaczyłem Ferrari. Czego chcecie, no?
Jestem idealnie przed tym samochodem. No co, panie? No co, panie policjancie?
What's going on?
No siema.
Yeah, Kiplum. You better recognize, son.
To była kolizja? Gdzie? Jeszcze uniknąłem kolizji. A, blisko kolizji, dobra. Czyli wymusiłem po prostu. pięćset dolców, dobra, dla mnie. Do Michaela to jest nic. Dobra, sio, bo to... Dobra, dzwonimy jeszcze tylko do Jimmy'ego, żeby nam odebrał nasz samochód. Patrz, jaka piękna audica. Siema.
Hey.
A Eluwina? Ale piękna audica. Dobra, kupujemy. Akceptujemy od razu.
Yeah.
Dobra. Eee, pay, dobra. Poszło? Poszło, siema. Zobaczcie, jaka piękna audica. Jaką ja lokację kupiłem? Dobra, nie pytam. Zaraz. Od... A zobacz, jaka ładna audica. R S pięć. Od środku ładnie wygląda. Posłuchajmy teraz, jak ona chodzi. Dobrze, pewnie mogliście usłyszeć. Ja już zaznaczam nasze tutaj miejsce naszego salonu. Jeszcze będę musiał z Mike'em e, Franklinem pogadać, sobie tutaj stuningować, bo go... Widzę, że spoiler już... On ma, ma wysuwany spoiler. Sorry za ten, za, sorry za tego, za Messengera. Dobra. Czemu wy nie jedziecie, chłopy? Miałem zielone wtedy. Znaczy żółte, ale okej. Dobra, tu nigdzie policji nie ma. Ale piękna jest ta fura. Może byśmy na przykład Ferrari oddali Jimmy'emu. A kupili sobie tą. Albo Amandzie oddali. Piszcie w komentarzach, co sądzicie o ten temat, na ten temat. Dobra, teraz z nim dojeżdżamy do naszego salonu. Piękny. Dobra. Ale ładnie. Nie no, podoba mi się ten samochód.
Tam jest chłop w ogóle dach chowa. A nie, rozwija, nie, chowa. Czemu oni dach chowają? Przecież deszcz jest. No, kończy się deszcz, no ale deszcz był. Dobra, to nie będziemy stać w tych korkach, widzimy się po prostu po cięciu. Dobrze, my już tutaj jesteśmy. Zobaczcie, jak pięknie ten samochód chodzi. Dobra. I wjeżdżamy tutaj przez garaż, niestety tutaj magia G T A, wszystko się tu buguje, ale to wiecie. Dobra. Otwieram nasz garaż. Ale ma speeda do tyłu. Ale ma... Dobra. Stawiamy go tutaj. Tutaj, żeby sobie Franklin jak przyjdzie. Nie wiem, czy w drzwi nie wolno. Nie, dobra. I pójdziemy już go sobie zapisać do komputera. Dobra, no i Michael nam, znaczy nam Franklin tutaj powiedział, żebyśmy ten samochód wystawili na sprzedaż. Że on tutaj wszystko zaraz przejdzie, rejestracja, wszystko jest tutaj. Żebyśmy już tutaj go ogarniali na sprzedaż. Vehicle control. Zaznaczamy go. I dajemy sobie statusik jego. Zapisujemy go. I nic tutaj jeszcze nie robimy. Wychodzimy i mamy już go zapisanego. To nawet widzimy, że ma sześćdziesiąt procent paliwa. Pfister osiemset jedenaście, ale załóżmy, że to jest nasza audica. Zobaczcie. Nasza audica, widzicie. My co, już po prostu powoli będziemy kończyć ten odcinek. Jeśli chcecie więcej prawdziwego życia, jeśli chcecie więcej prawdziwego życia, to piszcie na, piszcie w komentarzach. Piszcie oczywiście propozycje, co by tutaj innego kupować, ulepszać. A my co? Już kończymy już, żegnamy się. Cześć, do następnego odcinka.
Perfect.